Jak znaleźć wspólnika, który obniży Ci podatki i jak ułożyć strukturę spółki, żeby ona spełniała wszystkie Twoje biznesowe cele. Zapraszam.
Kancelaria Zaprawieni. Doradzamy firmom. Prawnie i podatkowo.
Dzień dobry, witam Cię serdecznie na naszym kanale, na którym opowiadam o trudnych, prawnych, biznesowych, podatkowych kwestiach w zrozumiały sposób. I dzisiaj będziemy sporo liczyć i będziemy pokazywać różnego rodzaju przykłady na kanwie spółki z o.o. i działalności gospodarczej. Chciałbym pokazać, że planowanie podatkowe, ułożenie struktury Twojej firmy to nie jest tylko decyzja, czy chcę płacić ZUS, czy nie, czy będę płacił podatek liniowy, czy będę płacił CIT 9%. Każda decyzja, którą podejmujemy, ma reperkusje na kolejnym obszarze. I chciałbym dzisiaj pokazać zupełnie inny obszar, czyli właśnie jak mamy nadwyżki finansowe i co się z nimi dzieje, jeżeli będziemy chcieli je zainwestować w jakieś tam proste, uproszczone dobro i ile finalnie nam zostanie w kieszeni na przykładzie działalności gospodarczej i na przykładzie spółki z o.o., żebyś zobaczył, jak jest to bardzo istotne, żeby podejść do tego tematu po prostu z chłodną głową. Musisz mieć na to czas, żeby do tego tematu usiąść, bo naprawdę konsekwencje są najróżniejsze w każdym z tych scenariuszy, ale już nie przedłużam. Siadajmy w takim razie do wyliczeń. No dobra, to pierwsza tabelka to będzie Jan Kowalski, który prowadzi swoją działalność gospodarczą. Jest to jednoosobowa działalność gospodarcza na podatku liniowym, najbardziej standardowo jak się da. No i dochód tej działalności gospodarczej dla naszych wyliczeń to jest 1 000 000 złotych. Podatek, który zapłaci ten przedsiębiorca, to jest 190 tysięcy złotych, czyli 19%. Do tego składka społeczna, w przyszłym roku to już będzie te 19 tysięcy złotych. Do tego oczywiście składka zdrowotna 4,9 od dochodu, czyli 49 tysięcy złotych, czyli suma obciążeń na poziomie 258 tysięcy złotych od tego miliona, czyli 25%. No i teraz zakładamy w tym naszym modelu, że temu przedsiębiorcy wystarczy w zupełności 10 tysięcy miesięcznie na takie funkcjonowanie, a resztę będzie chciał inwestować. Ale nie w firmę, tylko inwestować prywatnie w jakieś tam nieruchomości pod wynajem. No i teraz, skoro mieliśmy 1 000 000 złotych, zapłaciliśmy podatku 258 tysięcy, to zostaje nam do wypłaty 742 tysiące. Bierzemy sobie z tej kupki 120 tysięcy na życie, czyli te 10 tysięcy miesięcznie i zostaje nam nadwyżki finansowej, która wygenerowała firma, 622 tysiące złotych. Tu oczywiście jest to taki przykład w warunkach próżniowych z pewnymi uproszczeniami, bo cel jest przede wszystkim, żeby pokazać, jakie są konsekwencje, a nie dokładne wyliczenia. Natomiast tu zakładamy, że ten przedsiębiorca nie potrzebuje żadnej poduszki finansowej, nic, po prostu te 622 tysiące będzie teraz chciał w coś zainwestować. No i teraz przyjmijmy, że ten przedsiębiorca wyda całość, czyli za 622 tysiące złotych kupi sobie jakąś tam nieruchomość pod wynajem. Stopa zwrotu, załóżmy sobie to 7%, To nie ma większego znaczenia. Tu moglibyśmy zrobić stopa zwrotu 3, 4, 5%, 15%, to mogłoby być inwestowanie w akcje, w coś innego. Standardowo przedsiębiorcy inwestują w nieruchomości, mimo wszystko jest to dalej najpopularniejsza forma inwestycji, więc też taki przykład wziąłem. No i ten przedsiębiorca za całość tych nadwyżek, czyli za 622 tysiące kupuje nieruchomość, stopa zwrotu 7%, czyli z czynszu najmu otrzymuje miesięcznie 3628 zł. Roczny przychód wówczas z tego najmu to jest 43 540 zł, czyli zainwestował 622 tysiące, żeby rocznie osiągnąć przychód na poziomie 43 540. Wynajmując tą nieruchomość prywatnie, będzie mógł to opodatkować nie podatkiem liniowym, tylko na ryczałcie i wówczas zapłaci podatek 8,5% od tego czynszu najmu, który otrzyma, czyli to będzie kwota 3700 zł podatku do zapłaty, czyli 43 tysiące minus te 3700 zostaje nam na czysto 39 840 zł plus nieruchomość warta 622 tysiące, czyli po tych inwestycjach ten przedsiębiorca ma powiedzmy w tym swoim portfelu 661 840 zł. W przypadku liniówki wiadomo, że największym problemem jest to, że niestety jak mamy dochód, to ten podatek trzeba zapłacić. Musimy to opodatkować w tym momencie, w którym dochód generujemy, więc te możliwości oczywiście są dużo niższe, jeżeli chodzi o kapitał, którym dysponujemy, niż w przypadku spółki z o.o., co za chwilę pokażę. Natomiast plusem na pewno jest to, że tą nieruchomość mamy w majątku prywatnym, będziemy mogli ją sprzedać później bez podatku, nie jest to własność spółki, więc to są korzyści dodatkowe. Natomiast mamy w portfelu 661 tysięcy. No dobra, przejdźmy sobie do drugiego przykładu. I tutaj mamy spółkę z o.o., w której wspólnikiem jest Jan Kowalski i drugim wspólnikiem jest jego fundacja rodzinna, której jest założycielem, fundatorem i też jednocześnie beneficjentem. Czyli taka spółka z o.o. ma dwóch wspólników i głównym udziałowcem, czyli 99% udziałów w tej spółce ma właśnie fundacja rodzinna i to ona będzie otrzymywać dywidendę. No i mamy analogiczną sytuację, czyli dochód spółki 1 000 000 złotych, wypłacamy sobie 120 tysięcy na skali podatkowej ze spółki, tak samo jak na liniówce na życie, czyli wypłacamy sobie 12 tysięcy jako członek zarządu, czy tam prezes, czyli 1000 złotych miesięcznie. Od tego oczywiście zapłacimy podatek 12% i składka zdrowotna 9%, a wypłacimy sobie również pozostałą część, czyli 108 tysięcy rocznie, czyli 9 tysięcy miesięcznie z artykułu 176 KSH i zapłacimy tutaj tylko podatek dochodowy, bez składki społecznej, bez składki zdrowotnej. No i finalnie dochód w spółce zostaje nam wówczas 880 tysięcy złotych i musimy to opodatkować CIT-em na poziomie 9%, Traktujemy tę spółkę jako małego podatnika, czyli zapłacimy CIT-u 79 200 zł. Czyli kwota, którą będziemy mogli sobie finalnie wypłacić ze spółki, to jest te 880 tysięcy minus 79 200, czyli 800 800 zł. I na ten moment obciążenia podatkowe to jest ten CIT, który zapłaciliśmy, czyli 79 tysięcy, plus podatki wynikające z wynagrodzenia członka zarządu i ze 176 KSH i składka zdrowotna, żebyśmy mieli ubezpieczenie w NFZ-cie, łączna kwota 11 880, co daje nam łącznie 91 tysięcy złotych, co daje realną stopę na poziomie 9%. Tutaj mieliśmy, przypominam, 258 i 25%, więc różnica jest spora. No i teraz robimy sobie taki myczek, że wypłacamy fundacji rodzinnej 99% zarobionego zysku, czyli 99% z tych 800 800 zł to zostaje nam 792 tysiące, które wypłacamy do fundacji rodzinnej. I w momencie, kiedy wypłacamy dywidendę do fundacji rodzinnej z naszej spółki z o.o., na tym etapie podatku nie płacimy, czyli dalsze nasze łączne wciąż obciążenia to jest tylko 91 tysięcy, tu mieliśmy 258. Czyli jeżeli zapłaciliśmy tylko 91 tysięcy, to zostaje nam 792 tysiące na tą naszą inwestycję. Tutaj ten przedsiębiorca miał już tylko 622, tu mamy 792. To jest spora różnica. Możemy kupić po prostu większą, droższą nieruchomość. Zakładamy dokładnie taką samą stopę zwrotu, czyli 7%. Czynsz najmu wówczas już mamy wyższy, 4620, przychód mamy również wyższy, 55 440. I kolejna magia. Fundacja rodzinna w momencie wynajmowania nieruchomości nie płaci podatku dochodowego. Czyli podatek na tym etapie to jest 0. Czyli zostaje nam na czysto 55 440 w tej fundacji rodzinnej i mamy nieruchomość wartą 792 tysiące złotych, czyli zostaje nam 847 440 jako nasz majątek. Tak? Bo my to już mamy wydane, opodatkowane w dużej mierze i łączna wartość naszego portfela to jest 850 tysięcy, tu mieliśmy 661 tysięcy, czyli różnica jest prawie 200 tysięcy złotych. Z racji tego, że tu mamy liniówkę, a tu mamy troszeczkę bardziej skomplikowany system, czyli mamy spółkę z o.o., w której wspólnikiem jest fundacja rodzinna. Ale temu przedsiębiorcy, zakładając fundację rodzinną, od razu przyświeca myśl, tak, ja będę nadwyżki finansowe inwestował właśnie w nieruchomości, dlatego ja wybieram fundację rodzinną. Gdyby moim celem było na przykład przejadanie całości tego zysku, to pewnie ta konstrukcja nie miałaby sensu. Dlatego pokazuję, jak bardzo doradztwo podatkowe, planowanie podatkowe, ułożenie struktury całej organizacji nie jest łatwym zadaniem i warto skorzystać na pewno z profesjonalistów, żeby właśnie tę konstrukcję stworzyć, biorąc pod uwagę wszystkie cele, które chcesz osiągnąć, czyli nie tylko podatkowe, ale właśnie też to, jak w co chcesz inwestować, co chcesz zrobić z ZUS-em, jeżeli go nie będziesz płacił, jak sobie zadbasz o te świadczenie emerytalne na przyszłość. To trzeba wziąć pod uwagę. My to oczywiście podczas naszych konsultacji bierzemy pod uwagę, więc jeżeli chciałbyś zobaczyć, jak my podchodzimy do tematu, no to oczywiście w opisie masz link do formularza, gdzie możesz zamówić sobie taką konsultację. Natomiast my teraz przechodzimy do przykładu numer 3. W przykładzie numer 3 już mamy standardową spółkę z o.o. i tutaj mamy małżeństwo Jana Kowalskiego i Jannę Kowalską. Mamy po 50% udziałów. No i analogiczna sytuacja. Dochód spółki milion, wypłata dla członka zarządu ze 176 KSH, wypłacamy też tylko 120 tysięcy. Dochód spółki netto 880 tysięcy złotych, płacimy CIT na poziomie 9%, czyli 79 200 i zostaje nam znowu do wypłaty taka sama kwota 880 tysięcy, 800 800 złotych. No i na ten moment obciążenia podatkowe są dokładnie identyczne, czyli 91 tysięcy złotych. Natomiast teraz na tym etapie mamy wybór, co my z tymi pieniędzmi zrobimy, biorąc pod uwagę, że chcemy je zainwestować w nieruchomość. Mamy dwie opcje. Albo sobie wypłacimy te pieniądze w formie dywidendy i zapłacimy drugi raz podatek, albo nie wypłacimy tych pieniędzy ze spółki, tylko spółka kupi nieruchomość. Również ma przecież takie możliwości. No i teraz w tym wariancie numer 1, czyli wypłacamy sobie środki w formie dywidendy, no to skoro my wypłacamy, to musimy zapłacić drugi raz podatek. 19%, czyli 9 płaciliśmy i teraz drugie 19, zapłacimy 152 tysiące złotych naszego podatku od dywidendy. No i na konto finalnie trafi nam 648 tysięcy złotych. Łączne obciążenia w takim razie już na tym etapie to są 243 tysiące, lekko mniej niż na liniówce, ale stosunkowo dużo jak na spółkę z o.o. No i zostaje nam niewiele tak naprawdę do inwestycji, bo kupujemy za pozostałość, czyli za 648 tysięcy nieruchomość, stopa zwrotu 7%, czynsz najmu 3700, roczny przychód 45 tysięcy. Wynajmujemy w ramach najmu prywatnego, więc płacimy podatek 8,5%, czyli 3855 zł i zostaje nam wówczas na czysto 41 tysięcy plus nieruchomość warta 648, czyli łącznie 689 tysięcy złotych. I teraz wartość naszego portfela w tym przypadku jest delikatnie wyższa aniżeli w przypadku liniówki, natomiast mamy trochę bardziej skomplikowany podmiot, mamy pełną księgowość, więc opłaty są wyższe, więc przy założeniu, że naszym planem jest wypłacać całość w formie dywidendy przy takiej kwocie oczywiście, bo to przy innych kwotach będzie zupełnie inaczej wyglądało, ale przy takiej przykładowej kwocie Ja bym się chyba na taką spółkę nie zdecydował, mając takie plany biznesowe, czyli po prostu ja wypłacam i kupuję nieruchomość na wynajem. To już chyba wolałbym pozostać na liniówce, no a na pewno wolałbym skorzystać z opcji z fundacją rodzinną, to zdecydowanie. Natomiast no, rozpatrujemy wszelkie, wszelkie możliwości, ponieważ każdy przedsiębiorca może mieć własne gdzieś tam podejście do inwestowania czy do realizacji nadwyżek finansowych, które w firmie powstają. No i mamy wariant numer 2, czyli nie wypłacamy tych pieniędzy w formie dywidendy, tylko decydujemy się na to, dobra, szkoda 19%, niech to spółka kupi w takim razie taką nieruchomość i niech to ona ją wynajmuje. Więc wówczas mamy kapitał na poziomie 800 tysięcy złotych, żeby taką nieruchomość kupić. Stopa zwrotu 7%, czynsz najmu 4666, roczny przychód 56 tysięcy, spółka zapłaci swój podatek CIT na poziomie 9%, zapłaci 5040 złotych, no i finalnie zostaje nam na czysto 50 tysięcy złotych plus nieruchomość warta 800, czyli 850 tysięcy złotych, trochę jak w fundacji rodzinnej, bardzo, bardzo podobnie, czyli spółka z o.o. plus fundacja rodzinna. Tutaj jest o tyle plus, że mamy tylko jeden podmiot, nie mamy fundacji rodzinnej, ale jest niestety minus. Nie jesteśmy właścicielem tej nieruchomości, właścicielem jest spółka, więc jakbyśmy chcieli sprzedać spółkę, tam jest nieruchomość. Jeżeli będziemy chcieli sprzedać tę nieruchomość, zawsze się pojawi podatek dochodowy, więc przy założeniu, że będziemy chcieli kupić tę nieruchomość, żeby ją chwilę wynajmować, ale z nastawieniem, że będziemy chcieli ją sprzedać, no to znowu takie rozwiązanie pewnie nie będzie miało sensu. I tu trzeba sobie zadać pytania, no pewnie rok wcześniej, <laughs> zanim będziemy realizować te inwestycje, właśnie jakie są plany i cele, żeby to po prostu dobrze ułożyć, żeby ta struktura miała po prostu sens biznesowy, podatkowy, no i też prawny, jakby nie patrzeć. No i dobra, no i mamy wariant numer 4. Wariant numer 4 to będzie spółka z o.o. również, która składa się z Anny Kowalskiej i Jana Kowalskiego, natomiast nie jest to spółka na klasycznym CIT-cie, tylko na CIT-cie estońskim. I jak to będzie wyglądało w przypadku spółki estońskiej? Mamy znowu dochód 1 000 000, wypłata 12 tysięcy plus 108, czyli 120 tysięcy rocznie, dochód spółki 880 tysięcy i podatku nie płacimy, tak? <laughs> No bo dopóki dopóty nie wypłacamy dywidendy ze spółki na estońskim, no to podatku CIT nie płacimy, czyli zostaje nam 880 tysięcy, no ale które chcielibyśmy pewnie za chwilę wypłacić, żeby kupić tę nieruchomość. I teraz znowu mała errata, no bo jeżeli nam nie zależy, żeby wypłacić te pieniądze, żeby kupić nieruchomość, tylko zależy nam, żeby te 800 tysięcy zostało w firmie, żeby zatrudnić handlowca, żeby wydać na marketing, żeby mieć poduszkę finansową, no to pewnie ten cit estoński będzie najlepszy, no bo nasza realna stopa obciążeń to jest 1,18%, czyli zapłaciliśmy na ten moment 11 tysięcy łącznych wszystkich obciążeń, a na liniówce mieliśmy 250, więc to jest różnica kolosalna. Mamy jakąś tam wypłatę na poziomie 10 tysięcy miesięcznie i realizujemy nasze cele biznesowe, czyli po prostu zostawiamy pieniądze w firmie. Natomiast jeżeli będziemy chcieli je wypłacić z firmy, żeby ten nasz model dzisiejszy wypełnić, czyli wypłacimy sobie w formie dywidendy ze spółki na estońskim, żeby kupić nieruchomość, To wówczas spółka płaci swój podatek CIT 10%, bo na estońskim mamy nie 9, a 10, a następnie my płacimy 19%, ale możemy odjąć CIT, który zapłaciła spółka, 90% tego CIT-u i finalnie spółka i wspólnik płacą 20%, jeżeli chodzi o podatek dochodowy i CIT, i PIT. Więc łącznie zapłacimy te 176 tysięcy, zostaje nam 704 tysiące, które możemy zainwestować już jako osoba prywatna, bo mamy te pieniądze wypłacone ze spółki właśnie w nieruchomość. Kupujemy ją za 704 tysiące, za dokładną kwotę, stopa zwrotu taka sama, czynsz najmu 400, roczny przychód 49 tysięcy, podatek zapłacimy od najmu prywatnego 8,5%, czyli 4188, zostaje nam na czysto 45 tysięcy, nieruchomość warta 704 tysiące i finalnie zostaje nam 750 tysięcy, czyli o 100 tysięcy mniej niż w fundacji rodzinnej. Natomiast już mamy to wszystko opodatkowane, mamy to w majątku prywatnym i będziemy mogli również tę nieruchomość sprzedać bez podatku. Natomiast w fundacji rodzinnej, przykładowo, wracając jeszcze do tego przykładu, bo tutaj nam wyszło finalnie gdzieś tam powiedzmy najwięcej, to jeżeli my będziemy chcieli wyciągnąć tą nieruchomość z fundacji rodzinnej, żeby ją na przykład później sprzedać, no to będziemy musieli zapłacić podatek CIT na poziomie 15%, więc tu dopiero się kolejny podatek pojawi. Natomiast jeżeli naszym celem jest kumulacja majątku w fundacji rodzinnej, żeby później nasze dzieci mogły z tego korzystać, że jeżeli umrzemy, no to żeby nasza rodzina była zabezpieczona, żeby snowballować ten nasz majątek, tak? No bo tutaj mamy tą wartość portfela najwyższą, nie płacimy podatku od najmu i w kolejnym roku możemy kupić jeszcze lepszą czy droższą nieruchomość, możemy zainwestować w jeszcze inne aktywa. No bo tutaj można byłoby zrobić drugi przykład, gdzie będziemy inwestować w coś zupełnie innego, nie w nieruchomości, gdzie mamy możliwość najmu prywatnego z oprocentowaniem wtedy podatkiem na poziomie 8,5%, tylko moglibyśmy wziąć pod uwagę na przykład inwestowanie w akcje, tak? Kupowanie i zbywanie tych akcji, żeby zrobić tą stopę zwrotu na powiedzmy na poziomie 7%. I wówczas w większości tych przypadków będziemy musieli zapłacić podatek od zysków kapitałowych 19%, a w fundacji rodzinnej nie zapłacimy go w ogóle, bo zapłacimy podatku 0. I znowu możemy się jeszcze szybciej snowballować. Więc to, jaką spółkę założyć, jak ona ma funkcjonować, kto ma być wspólnikiem, to wszystko zależy od tego, jakie masz też cele biznesowe. Oczywiście dochód jest ważny, to ile podatku płacimy, jak najbardziej, to też bierzemy pod uwagę. Natomiast nie można się tylko skupiać na jednym drobnym wycinku. Dobra, założę spółkę, bo nie będę płacił ZUS-u. Dobra, założę spółkę, żeby płacić CIT 9, a nie 19, bo trzeba patrzeć, jakie są później reperkusje. Co jeżeli będziemy chcieli inwestować, co jeżeli będziemy chcieli kupować nieruchomości, co jeżeli będziemy chcieli inwestować w ETF-y.
Wymyślmy sobie, co chcemy. Jesteśmy przedsiębiorcami, na tym polega przedsiębiorczość. Natomiast ułóżmy strukturę, żeby to nas po prostu wspierało. No co, myślę, że to chyba na dzisiaj tyle. Trochę tych wyliczeń było. Myślę, że fajny odcinek z tego wyszedł. Oczywiście to są pewne uproszczenia, tak? No bo zakładamy, że kupujemy nieruchomość zawsze za tyle, ile nam zostało i ta sama stopa zwrotu, może ona jest wysoka, tak? Te 7%. Natomiast finalnie chodzi o pokazanie tego, w jakim kierunku ta firma może pójść, ta struktura może pójść i jakie są konsekwencje, żebyś decydując się na doradztwo, miał to z tyłu głowy, że tak, to też jest obszar, który chcę zabezpieczyć, to jest też obszar, o którym chcę porozmawiać. Jeżeli chciałbyś porozmawiać z nami, no to oczywiście jest link w opisie, możesz umówić się na konsultację i zobaczymy, jak to dokładnie wygląda w Twoim przypadku. I co? Bardzo dziękuję, widzimy się w przyszłym tygodniu, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to oczywiście zachęcam do subskrypcji. Na pewno wtedy nie zapomnisz o kolejnym filmie, a ja tego typu też filmów mam pomysłów na takie filmy sporo, więc jak najbardziej zachęcam, zasubskrybuj i widzimy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia!